Zdrada. Jeśli w swoim życiu ktoś cię zdradza, oszukuje i cały czas coś jest nie tak, nie ma tej transparentności w twoich relacjach zewnętrznych, to zadaj sobie pytanie, w jakim aspekcie swojego życia ty siebie oszukujesz. Gdzie mówisz sobie coś innego, a jest zupełnie inaczej? Gdzie nie chcesz widzieć prawdy? Bo z jakiegoś powodu tak jest dla ciebie wygodniej, bezpieczniej, żeby być bardziej naiwną w danej sytuacji albo być bardziej zamkniętą na rozumienie tego otaczającego świata. W większości to są mechanizmy podświadome, ale jednak kiedy doświadczasz już oszustw, wyłudzeń, zdrady, zadaj sobie to pytanie, bo z jakiegoś powodu jeszcze jesteś z tymi ludźmi w tych miejscach, wciąż tkwisz. I twoje granice są już przekroczone. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu, na swoich zasadach, ze świadomością siebie, że jesteś tego warta. <laughs> Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia.